Dobra, akcja była zarąbista normalnie. Masakra.
Data nagrania. Poniedziałek, 12 listopada 2007 roku. Postępy w terapii. Wszyscy pacjenci komunikatywni. Trwa odstawienie środków farmakologicznych. Pacjent z pokoju piątego musiał zostać unieruchomiony. Poinformowałem o tym policję. Przywracanie pamięci powiodło się u wszystkich pacjentów. Częściowo dzięki zmianie atmosfery i bodźcom zewnętrznym. Przebieg terapii został zarejestrowany. Dokonywanie wewnętrznych ocen jest nadal trudne. Brak rozpoznania tożsamości. Udało się odkryć pewne związki między wspomnieniami. Okazało się, że pacjenci mieli ze sobą coś do czynienia i przebywali na tym samym terenie. Większość angażowała się w walkę fizyczną. Miejscem pobytu mogła być baza wojskowa, dla większego bezpieczeństwa otoczona wodą. Następne kroki. Dalsza próba rekonstrukcji pamięci przy użyciu nagrań z poprzednich sesji. Koniec nagrania. Notatka osobista. Kim wynajęła adwokata? Franka. W knajpie na rogu prowokował mnie jeden czubek. Gdyby wiedział, z kim ma do czynienia, trzymałby gębę na kłódkę. Opanowałem się, ale mało brakowało, a puściłyby mi nerwy. Może Kim miała rację? Co noc mam koszmary. Nie wiem, jak długo jeszcze wytrzymam. Nie wiem.
Chyba David się uczy mowy węża powoli. Gdzieś idź spać, idź, idź.
Gdybym tylko mógł zasnąć.
Zaczynam się bać tej gry powoli.
O kurde! O ja pierdzielę, nie, nie, ta gra mnie zaczyna przerażać rzeczywiście. O ja pierdykę, ładne koszmary ma. A to bym już normalnie pampersa miał na sobie. Oj, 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 Dawid. David, nie zasypiaj, bo cię znowu ci dopadnie koszmar, mówię ci to. Po co spać? I takim sposobem jesteśmy w rozdziale trzecim. Przeciwnik. No, nieciekawe się dzieje. Mi się zdaje, że będzie coraz, coraz trudniej i coraz bardziej... I coraz więcej problemów będziemy mieć w sumie. Nie wiem. Rano do nikogo nie musieliśmy jechać chyba. Jeszcze zobaczymy akta sobie raz. Coś chciałem zobaczyć. Nie, nic tu nie ma, to co chciałem. Dobra. A tu jeszcze nie naprawili. Dobra, wychodzimy.
Panie McNamara, mogę z panem chwilę porozmawiać?
Nie ma sprawy.
Panie Flynn?
Tak?
Dzień dobry, panie Flynn. Rany, ale jestem padnięty. Jakaś poczta dla mnie?
Nie, proszę pana. Proszę pana.
Tak?
Mogę zabrać panu chwilę?
Jasne. O co chodzi?
W nocy mieliśmy kłopoty.
Ale chyba nie przez tę sprawę w barze.
Nie wiem, o czym pan mówi, ale kwestia, którą chcę podnieść, może mieć związek z pana wizytą w barze. Wrócił pan pijany.
To się chyba zgadza, ale potem poszedłem grzecznie do pokoju.
Tak, tyle, że krzyczał pan przez północy. Inni goście skarżyli się na hałas, a dwoje opuściło nasz hotel.
Krzyczałem?
Niestety tak.
O! Wie pan, miewam ostatnio koszmary. Mam napiętą sytuację w życiu osobistym.
Rozumiem pana, ale proszę mieć na uwadze, że w interesie naszych gości musimy pilnować przestrzegania ciszy nocnej.
Oczywiście, bardzo mi przykro. To już się nie powtórzy. Muszę już iść. Jeszcze raz przepraszam.
Proszę pana, jeszcze moment.
O co chodzi?
Muszę pana prosić o uregulowanie rachunku.
Czemu akurat teraz? Jeszcze nie wyjeżdżam.
Kierownictwo poleciło mi odebranie należności za dotychczasowy pobyt. Przykro mi. Czy to dla pana jakiś problem?
Nie, oczywiście, że nie. Żaden problem.
Czyli mamy kartę dać Flynnowi.
Proszę, oto karta.
Dziękuję.
Coś nie tak?
Pana karta jest zablokowana.
Co proszę?
Pańska karta jest zablokowana. Mogę prosić o zapłatę w gotówce?
Nie mam przy sobie gotówki. Jest pan pewien, że karta jest zablokowana? Może to tylko błąd czytnika.
Nie mieliśmy z nim dzisiaj żadnych problemów.
Sprawdzę to zatem i zapłacę po powrocie.
Obawiam się, że muszę pana poprosić.
Proszę się nie wygłupiać. Mam spotkanie. Zostają tu moje rzeczy, więc chyba nie zniknę, prawda?
Zapłaci pan dziś wieczór?
Tak, na pewno.
W porządku.
Dziękuję bardzo. Muszę zadzwonić. Muszę iść. Do widzenia.
Na razie, kochani, kończymy, bo tu już nam mamy 16 minut, będziemy musieli podzielić na 8 minut pewnie.
Miłego dnia.
Tak, tak. I widzimy się w następnych odcinkach. To zaczynamy znowu rozdział, będziemy znowu się borykali z kłopotami, które David ma, bo coraz większe kłopoty ma. Pierw żona, teraz karta zablokowana i co jeszcze dalej zobaczymy w następnych odcinkach. Cześć! Tu CreeaDave.